Siemanko, witam Was na moim kanale. E, dzisiaj Wam opowiem, dlaczego e, nazywam nimfy, bo e, to może Wam się wydać e, dosyć dziwne, e, dlaczego u mnie niektóre nimfy mają e, imiona. Mówię nimfy, bo e, rudosterki, e, rudosterki mnichy nie mają. Chociaż rudosterki były, były wyjątki, że miały imiona, ale głównie nie mają, e, a nimfy mają. Dlaczego tak się dzieje? E, to nie dlatego, że jestem jakimś świrem e, papugowym i po prostu e, nazywam wszystkie e, maluchy i tak dalej. E, tutaj problem, znaczy problem. Tu, tutaj cała, całość polega na tym, że e, nazywając jakąś papugę, e, łatwiej mi zapamiętać później, e, która to jest i e, sobie wizualizować na przykład, nie wiem, jak układam papugi w pary, czy jak mówię o tych papugach, albo jak chcę sobie przypomnieć, e, o której papudze chcę powiedzieć. Jak widzicie, tutaj mamy e, dwie takie same papugi. E, mamy e, białogłowę standardy. E, z przodu po prawej stronie na patyku siedzi talon, a z tyłu na środku pomiędzy dwoma samiczkami siedzi Arturek, jego e, ojciec. I gdyby nie to, e, że je nazwałem, no to jak rozpoznać e, pomiędzy dwoma papugami takimi samymi, e, która to jest która? E, wizualnie e, mógłbym powiedzieć, no, białogłowy standard, no ale mam takich trzy. I tak naprawdę e, zastanawiając się, za bardzo nie wiem, o której papudze w danym momencie mówię. A tak jeżeli mówię talon, no to wiem, że chodzi o e, papugę z przodu. E, wiem, że to jest papuga ręcznie karmiona. E, wiem, że to jest jedna z moich ulubionych nimf. E, wiem, w jakich parach ten talonik był. I tak dalej, i tak dalej. E, inne, inne pary, e, inne, inną historię, tak jakby ma Arturek z tyłu. E, I wiem, e, że on jest super rodzicem i się świetnie opiekuje młodymi. E, jeżeli zależy mi e, na jakiejś właśnie, na jakimś połączeniu, tak jak tutaj wychodzi, bardzo fajnie się dogadują właśnie ten Arturek z tyłu z tą samiczką po prawej stronie. E, I... Au, talonik mnie ugryzł, ale dziad. Podszedł i mnie ugryzł. E, I wiem, że jeżeli chciałbym mieć właśnie nimfy srebrne, to Arturek się super nimi zaopiekuje. E, tam przekomarzania jakieś. E, oczywiście e, hodowcy po to zakładają obrączki papugom, aby e, móc rozpo rozpoznać dane ptaki, no ale trudniej za zapamiętać jakiś tam numer losowy z obrączki.
gdzie te numery są mega podobne. Mamy na przykład, nie wiem, dwieście siedemdziesiąt zero pięć, dwieście siedemdziesiąt zero osiem. No jak to rozpoznać, prawda? Dlatego e, nazywając papugi, e, ja sobie znalazłem taki sposób, że e, mi jest o wiele łatwiej e, rozpoznać dane papugi. Na przykład te z tyłu, te samiczki imion nie mają e, i e, tutaj się muszę posiłkować mutacjami. Jest o wiele trudniej. Ale te starsze papugi właśnie imiona mają. Zaraz wam wejdę tam do klatki z samcami i wam pokażę. Słuchajcie, oczywiście nie wszystkie papugi mają imiona. E, Tutaj ten samczyk był ręcznie karmiony, wrócił do mnie, nie ma. A tu mamy Montiego. E, Ten samczyk też nie ma imienia. Siema. Tutaj mamy srebrnego. Zobaczcie, srebrny. A tam mamy dwa srebrne i jedno pozostałe. A ten się nazywa srebrny. Skąd to wiem? Bo on jest mega kontaktowy, jako jedyny z tych samczyków podchodzi do mnie. On był ręcznie karmiony. Co my tutaj mamy jeszcze ciekawego? No. Tam z tyłu Lutino to jest Horus. To jest kilka nowych nimf, które nie mają imion, więc to też jest mi trudno rozpoznać. Tamten, o widzicie, tamten białogłowy. To też jest syn po Arturku. Więc no, jest mega trudno e, pomyśleć o danej papudze, nie mając punktu zaczepienia. E, moim takim punktem e, zaczepienia są e, imiona. Siema. E, moim punktem zaczepienia są imiona i mam papugę na głowie. O, właśnie tamta. E, o tam z tyłu ten ładny to jest Jose. Moim punktem zaczepienia są imiona i e, to jest mój sposób, który znalazłem e, na e, identyfikowanie nimf i wam go polecam. Możecie też praktykować. E, oprócz obrączek możecie nazywać sobie nimfy, znaczy w ogóle papugi e, i, i, i tak będzie wam na pewno łatwiej e, o nich mówić, o nich myśleć i e, planować. I na dzisiaj to tyle. Dzisiaj mamy sobotę, dzień przed świętami. E, Jutro też się pojawi odcinek, więc e, wszystkiego dobrego. E, Widzimy się jutro. Pa!